Ja mieszkam w Białej, a codziennie przyjeżdżam tutaj do Porosiuk, bo w czerwcu zmarła moja siostra. Zostały koty. I od wiosny były 4 młode bociany. 3 odleciało, 1 został. Od listopada nie mogę się doprosić, żeby ktoś przyjechał i zaopiekował się po prostu tym bocianem. Na sam pierw, dopóki jeszcze mrozów nie było, śniegów nie było, ludzie dokarmiali na łąkach. A teraz? No i rzekomo z ochrony środowiska powiedzieli, bo tu też sąsiadka wydzwaniała, powiedzieli, że nie mają pieniędzy, żeby przyjechać i zaopiekować się, złapać do komórki. To oni wtedy przyjadą i no jak wejść? Ja jeszcze z pierwszą grupą, no jak mogę wejść na słup i zdjąć bociana? No temperatury na minus 18, minus 17. Jeszcze mówię, dopóki mrozów nie było, to on jeszcze leciał na łąkę. Bo tam czy kreta, czy co tam, bo przecież i myszy je. A teraz, no to już on nie da rady. On widocznie jak już frunął na gniazdo i teraz boi się sfrunąć, bo nie wiadomo, czy on wejdzie z powrotem. I tak siedzi już od 3 dni. Bez jedzenia, bez niczego.
Panie komendancie, taka sprawa jest. W Porosiukach na słupie jest gniazdo bociana i bocian tutaj stacjonował przez jakiś czas. Pewnie zasłabł teraz, bo leży tam na tym gnieździe. Jakby go z wyżką jakąś zdjąć stąd do ochrony środowiska.
A jak teraz 30 stopni mrozu ma być czwartku na piątek, to już on zamarznie na amen.
Dzisiaj widziała go pani?
Tak, tak i dzisiaj siedzi jeszcze na gnieździe.
No szkoda.
No szkoda, no szkoda też to stworzenie.
Często wyjeżdżacie do takich nietypowych działań?
Zdarza się to kilka razy do roku.
Ostatnio wzywani byliśmy do ratowania bociana znajdującego się w gnieździe na odłączonym od napięcia słupie energetycznym w Porosiukach. Okazało się, że gniazdo było puste i żaden bocian nie był zagrożony niską temperaturą. Wyjeżdżamy do takich nietypowych akcji kilka razy do roku. Są to najczęściej akcje związane z uwalnianiem łabędzi przymarzniętych do lodu, ratowaniem młodych bocianów, które wypadły z gniazda, lub usuwaniem pędów, które wyrosły w gniazdach i bocian nie może się zagnieździć.
Proszę powiedzieć, to dzwonią do was obywatele, którzy są zatroskani o los tych zwierząt, tak?
Tak, to zgłoszenie było w dobrej wierze, także tutaj obywatele podejmują takie działania. My również ruszamy do takich zdarzeń, staramy się pomóc.